Mam nadzieję, że wyczyszczę sprawę frankową, zanim zostanę dziadkiem. Ugoda z bankiem? Hit czy kit? Jak zareagować na propozycję banku, który jest bardziej natarczywy niż sprzedawca ubezpieczeń? Jak to jest, że banki proponują redukcję zadłużenia? Jeżeli zaproponujemy ugodę, która bazuje nie na nieważności, lecz na odwalutowaniu, teoretycznie bank powinien... Jakbyśmy się jeszcze nie znali, ja nazywam się Zenon Frankster i prywatnie jestem frankowiczem, który pozwał bank już w dwa tysiące szesnastym roku. Zostałem też przez bank pozwany i nawet zawezwany do próby ugodowej, a także doczekałem wyroku sądowego, który ustalił, że umowa z bankiem jest nieważna w całości. No ale doczekałem również upadku banku i doświadczyłem niezawisłości sądowej. Natomiast zawodowo jestem analitykiem, który wspiera prawników i kredytobiorców, realizując kompleksowe analizy opłacalności zawarcia ugody z bankiem albo współpracy z kancelarią, która chętnie wyegzekwuje środki z banku dla Ciebie. Robię też wielowariantowe wyliczenia roszczeń do pozwów, tak żeby należycie zabezpieczyć interes kredytobiorcy przed ryzykiem sędzilotka. A skoro już się znamy, to przejdźmy do tematu odcinka. Dzisiaj znów porozmawiamy sobie o ugodach. Będzie to kolejny odcinek z playlisty ugodowej. Link znajdziesz w opisie do tego odcinka. Dzisiaj powiem Ci o przypadkach, które trafiły do mnie w zeszłym tygodniu. A mianowicie do mojego kolegi dzwoni telefon i mówi tak: Marek, co ja mam myśleć o tym banku? Proponują mi ugodę i ta ugoda, no pierwsza sprawa już jest oczywiście w sądzie i bank zaproponował redukcję zadłużenia z trzystu tysięcy na dwieście. No, no to trochę tam chyba mało, bo ja do banku zapłaciłem więcej w sumie niż, niż on mi wypłacił niejako. No ale środa minie, tydzień ginie i co się okazuje? Jak zginęło kilka tygodni, to bank ponowił swoją propozycję ugodową i zaproponował redukcję jednak z dwustu tysięcy na niespełna dwadzieścia. No i teraz tak sobie myślisz, czy w tym banku są w ogóle jacyś poważni ludzie? Jak można składać tego typu propozycje? Natomiast jeżeli tego typu propozycje padają, a faktycznie one padają, to to, to jest przesłanka do tego, żeby stwierdzić, że jednak banki bardzo mocno naciągnęły klientów i ewidentnie pali im się grunt pod nogami. A dlaczego im się pali? No bo coraz więcej i śmielej polskie sądy zadają pytania w sprawach, wydawałoby się wręcz oczywistych, do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a z T S U E przychodzą orzeczenia, które po prostu mówią, jak ma być, jak należy chronić konsumenta i że należy wyciągać wszystkie możliwe środki ochrony ich przed nieuczciwymi przedsiębiorcami, również tymi z sektora bankowego. Na szczęście teraz polskie sądy niejako zmieniły sposób orzekania, chociaż nie wszystkie. Wiadomo, żyjemy w Polsce, w, pa- w państwie prawa i sędziolotka, gdzie przepisy są jakie są i linia orzecznicza jest jaka jest i cały czas ewoluuje. Dlatego jeżeli chodzi o ugody, jest to coś, nad czym na pewno warto się zastanowić, ale jeżeli chodzi o banki, pamiętaj, pierwsza propozycja jest zwykle zupełnie bez sensu albo no wręcz nie warta zawracania sobie nią głowy, ponieważ z reguły bank proponuje ugodę na zasadzie grubej kreski. Dzisiaj jesteś nam krewny czterysta, no to my ci zredukujemy to, przeliczymy te franki nie po cztery i pół, tak jak to jest obecnie na rynku, tylko na, po cztery. No ale w zeszłym tygodniu miałem klienta, który dostał propozycję, przewalutujemy ci to po kursie dwa złote. No, można? Można. Czemu nie? Ale też i są klienci, którym pomagałem w ocenie atrakcyjności ugody, gdzie były propozycje rzędu dwudziestu do trzydziestu groszy, a także były propozycje ugodowe, które zakładały przewalutowanie po kursie ujemnym. Kurs ujemny to nic innego jak umorzenie długu do zera i wypłata pewnej części nadwyżki kapitałowej. Nie jest to normą, natomiast zwrócę uwagę na to, że ten zwrot nie dotyczy całości nadwyżki kapitałowej, tylko jedynie jej części, powiedzmy sobie dziesięć, dwadzieścia, czasami trzydzieści procent. No ale nawet w przypadku rekalkulacji bazujących na odwalutowaniach bardzo często jest tak, że nadpłata powstała w związku z zawyżaniem rat metodą na franka jest wyższa niż obecne saldo zadłużenia, czyli przeznaczając nadpłatę, całkowicie spłacamy kredyt i zostaje nam pewna górka. Tego typu rzeczy też widać w prognozach procesowych, które realizuję na rzecz klientów, którzy rozważają, czy pozwać bank, czy może jednak dogadać się w trybie ugodowym. Także jeżeli chodzi o ugody, powiem tak. Ostatnio rozmawiałem z innym klientem i mówię, zobacz, wydaje mi się, że tutaj sensowną propozycją ugody może być przyjęcie, że policzymy ten kredyt tak, jakby to był kredyt odwalutowany, czyli mamy odfrankowanie kredytu frankowego, czyli mamy kredyt złotówkowy z oprocentowaniem liborowym. Przeliczamy, jaka jest wysokość nadpłaty kredytowej na dzień dzisiejszy. Patrzymy, jakie jest saldo tego kredytu bez przeliczeń walutowych, które wiadomo są bezskuteczne, nieuczciwe, a jeżeli są bezskuteczne w sensie prawnym jako klauzule abuzywne, no to w sensie matematycznym można powiedzieć, że to jest dokładnie to samo, co Zastosowanie kursu kupna jeden złoty, kursu sprzedaży również jeden złoty. Jeżeli pomnożymy przez jeden, no to wiadomo, że skutek dla wyniku jest taki, jakby w ogóle działania nie było, czyli można powiedzieć, takie działanie jest bezskuteczne, ponieważ nie przynosi żadnej zmiany. I proponujemy bankowi ugodę taką, która mówi tak: słuchaj, bez przeliczeń walutowych moje saldo zadłużenia wynosiłoby dzisiaj, powiedzmy sobie, sto tysięcy złotych, natomiast nadpłata, która powstała w związku z zawyżaniem rat metodą na franka, wynosi przykładowo osiemdziesiąt tysięcy złotych. To zróbmy tak, że tą całą nadpłatę zarachujemy na akonto spłaty przedterminowej kredytu i robimy rekalkulację taką, że mój dług wynosi obecnie dwadzieścia tysięcy złotych i ja ci to zwrócę albo od razu, albo w ratach, które są przewidziane w okresie w odniesieniu do naszej całej umowy. Czy taka oferta jest ok? Wydaje mi się, że bank nie powinien nią pogardzić, zwłaszcza że skutki nieważności są bardziej dolegliwe dla banku pod względem finansowym, aniżeli odwalutowanie. W przypadku odwalutowania bank cały czas niejako zarabia odsetki, tylko odsetki są liczone od nieco innej stopy procentowej. Patrząc z perspektywy procesu, na pewno bardziej opłaca się pozwać bank, bo w tej chwili najczęściej sądy stwierdzają nieważność. Owszem, uwzględniają zarzuty dotyczące potrącenia, czyli nawet jeżeli spłaciłeś więcej niż bank ci wypłacił, to sądy najczęściej zwracają ci tylko tą górkę. Chociaż niektóre sądy orzekają zgodnie z teorią dwóch kondykcji, czyli wszystko, a później trzeba z bankiem się niejako rozliczyć z kapitału. Mając tego typu rozstrzygnięcie, dostaniemy więcej pieniędzy od banku. Bank będzie musiał zwrócić nam tą, nazwijmy to, nadwyżkę kapitałową, będzie nam musiał odpalić jeszcze odsetki ustawowe za opóźnienie, które obecnie wynoszą ponad jedenaście procent w skali roku i koszty zastępstwa procesowego. Ale mm, zwrócę uwagę na to, że jeżeli pozywasz bank, musisz liczyć się z tym, że na chwilę obecną czekają cię dwa procesy. Pierwszy to ten, w którym ty pozywasz bank, a drugi to ten, w którym bank pozwie ciebie o korzystanie z kapitału, czy też o zwrot wypłaconego kapitału, ponieważ w jednym postępowaniu bank będzie twierdził, że umowa jest ważna, a w drugim, że jednak nie. Jeżeli są dwa postępowania, no to trzeba będzie liczyć się z tym, że będą, że trzeba będzie prawnikowi zapłacić niejako dwa razy, czyli za dwa procesy. No, chyba że wybierzesz strategię zero haraczu. Polecam obejrzeć filmik na moim kanale, gdzie właśnie o tym mówię. Zero haraczu, czyli przestajemy płacić raty, Bank pozywa nas, a my w odpowiedzi na pozew banku składamy powództwo wzajemne, żądamy ustalenia, że umowa jest nieważna w całości, żądamy zapłaty zwrotu wszystkich pobranych od nas nienależnie rat, a nawet można pomyśleć o tym, żeby żądać zapłaty pewnego rodzaju wynagrodzenia za korzystanie z naszego kapitału przez bank, ponieważ Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w czerwcowym wyroku z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stwierdził, że bankowi nie należy się żadna rekompensata, ale jeżeli chodzi o konsumenta, to już jej nie wykluczył. Wiele rzeczy jest możliwych i spodziewam się, że to, co mamy w tej chwili na, na froncie frankowym, to, to sądy się dopiero rozgrzewają i pewnie będzie jeszcze kilka różnych zakrętasów i trzeba pamiętać o ryzyku, które istnieje i które już zmaterializowało się, czyli to, że banki mogą dzielić się na dwie części i część frankowa może pójść do piachu i wtedy, jeżeli tak się zdarzy, no, kredytobiorca praktycznie traci wszelkie możliwości odzyskania pieniędzy z banku, tak jak to miało miejsce chociażby w przypadku Getin Noble Banku. Hello, dzień, dzień dobry, pozdrawiam syndyka i nie tylko, całą ekipę, która przeprowadziła tą operację przymusowej restrukturyzacji i podzieliła Getin, bo tak jak pozwałem bank w dwa tysiące szesnastym roku, tak w dwa tysiące dwudziestym drugim po ogłoszeniu przymusowej restrukturyzacji dostałem wyrok pierwszoinstancyjny, a czy dostanę wyrok drugoinstancyjny, to nie wiem, no bo sąd postanowił teraz jeszcze zawiesić moje postępowanie w drugiej instancji w całości, no ale stało się jak się stało, więc kiedy dostanę wyrok, nie wiem, kiedy, czy będę mógł, że tak powiem, usunąć hipotekę i zmienić mieszkanie na, na takie, które bardziej będzie na przykład odpowiadało potrzebom mojej rodziny, która zmieniła się w międzyczasie, bo od momentu podpisania tej umowy kredytowej minęło już wiele lat. Pojawiły się u mnie dzieci, żona i tak, i tak dalej, i tak dalej. Kto wie, mam nadzieję, że wyczyszczę sprawę frankową, zanim zostanę dziadkiem. No ale jak to będzie? Zobaczymy. Także jeżeli chodzi o ugody, pamiętaj, jest to alternatywa. Może się zdarzyć to, że bank zaproponuje Ci ugodę, może Ci zaproponować ugodę zarówno na etapie przedprocesowym, natomiast najlepsze propozycje zazwyczaj dostają klienci, którzy są już w toku procesu. I pamiętaj, jeżeli decydujesz się na ugodę, zawrzyj ją przed sądem, tak żeby tam nie była redukcja długu, tylko rekalkulacja kredytu.
i sposobu rozliczenia wierzytelności. Jeżeli jest ugoda zawarta przed sądem, to wtedy po prostu bardzo istotnie redukujesz ryzyko podatkowe. No, także jeżeli chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej o ugodach, czy też prowadzeniu sporów z bankami, czy też wyliczeniach roszczeń, tak żeby zabezpieczyć cię przed ryzykiem sędziolotka, no bo wiadomo, sądy różnie oceniają te ugody i umowy kredytowe, więc e, tak, żeby zabezpieczyć się, powinieneś mieć kilka wariantów wyliczeń, no i prognozę procesową, która powie Ci, jakby wyglądała Twoja sytuacja, gdyby sąd uwzględnił jakieś zarzuty procesowe banku, czy też inne rodzaju okoliczności. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, proszę Cię, daj mi lajka, kliknij tam przycisk, subskrybuj, będziesz wiedział o, o kolejnych filmach. No i życzę Ci, żeby młyny sprawiedliwości szybciutko zmieliły Twój kredyt i żebyś dostał wyrok i go wyegzekwował, zanim Twój bank upadnie.